Cześć, witajcie, z strony MLGKuba11 w pierwszym poradniku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam sekret, który znalazłem, a mianowicie jak zawalczyć z Noisem jako Noise. A więc, punkt pierwszy, musicie znaleźć sekret z tym oto, kurwa, z klopsikiem, zapomniałem, jak się mówi, i muszę przy nim zatańczyć.
Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Widzicie, jak on wymiata? Punkt drugi, musicie również zatańczyć przy tych oto odrzuceńcach. No i świetnie, zobaczcie, pokażę wam ruchy i co, ja jestem użyty w grze. W ten Noise, aha, wy nie, haha, chuj wam w dupę. A ostatnią rzeczą, którą musicie zrobić, będzie całkiem łatwa. Otóż potem, jak zaznaczyłem przy tych dwóch przegrywach, pojawi się specjalny collectible, a mianowicie zamiast zwykłej dyni, którą dostajemy w Halloween, mamy życie Noise'a w hubie. Zobaczcie na to. Widzicie? A co po tym, jak to zdobędę? Fake Noise is real. Gra nazywa go Fake Noisem, ale tak naprawdę jest to oryginalny Noise. Zobaczcie na to. Widzicie? Dosłownie w arena z Noisem została prawdziwa. A więc wejdźmy. Zapewne pomyślcie sobie teraz, co? Ale to jest Doise. Ale nie. To Noise. Widzicie? To on! Czas na zniszczenie tego skurwysyna.